Cześć, pokażę Wam fajny sposób na odkręcenie luźno kręcącego się koła, na przykład pompy wody. Koło się kręci luźno, ta śruba jest dosyć mocno zapieczona i przy normalnym odkręcaniu, zakładamy sobie cykotkę, chcemy przekręcić na odkręcenie, kręci się nam z kołem. Można to próbować trzymać, ale często to nic nie daje. Gdzieś tam zaprzeć śrubokrętem można, ale to można koło pokrzywić, a wystarczy założyć cykotkę w stronę odkręcania i od góry mocno puknąć. I wtedy już śruba się poluzowała i sobie możemy kręcić i koło schodzi. I mamy kółko zdjęte, proste, nieskrzywione.